Cześć Przemek.
Cześć, cześć, dzień dobry.
Dzisiaj nietypowe spotkanie w plenerze tym razem. A dzisiaj opowiemy o aplikacjach należących do ekosystemu Mercedesa. Mamy takie dwie aplikacje, jeżeli możesz o nich trochę opowiedzieć.
Pierwsza jest, jest swego rodzaju nowością. Aplikacja E Q Ready App. Aplikacja, która stosunkowo niedawno się pojawiła. Chodzi o to, by każdy z potencjalnych użytkowników w przyszłości, może nabywcy pojazdów zelektryfikowanych czy, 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 czy pełnych elektryków, mogli sprawdzić, zobaczyć, czy ich styl jazdy, ich przebiegi, użytkowanie samochodu, czy predysponuje te osoby do, do jazdy właśnie samochodami z napędem alternatywnym, elektrycznym.
Czyli fizycznie jak ktoś ma za mocny charakter, to <laughs> może mieć kłopot.
Można, można ten ter- temperament sprawdzić, to jest, to jest jasne.
<laughs> Temperament.
Aplikacja jest bardzo prosta, bardzo łatwo działająca. Wybieramy jeden spośród samochodów oferowanych przez markę. Mogą to być samochody hybrydowe, mogą, może to być jeden z trzech elektryków, czterech de facto, łącznie ze smartem.
Mhm.
Przez siedem dni ta aplikacja mierzy, może nie chcę użyć sformułowania kontroluje, ale, ale głównie mierzy i ocenia dynamikę jazdy, trasy, profil tej trasy, oczywiście w jakiś sposób prędkość i po siedmiu dniach otrzymujemy wynik.
Dynamikę po prostu podróżowania.
W, jak, w jakim stopniu jesteśmy gotowi do, do podróżowania samochodem zelektryfikowanym. Te wnioski na tle również rozwoju. Popatrz, rozmawialiśmy o tym, klasa C nowa, W dwieście sześć już będzie miała sto kilometrów zasięgu.
Mhm.
Tak jak twoje G L, G L E.
Tak.
Mówimy o czysto elektrycznym zasięgu. Nowa klasa S, która pojawi się niebawem w salonach, już te przebiegi na prądzie rosną, więc, więc jest to wskaźnik i, i, i może kierunek.
Będą rosły, tak.
Jeśli jest we mnie odrobina chęci, mogę to sprawdzić, by upewnić się, że jestem jakby w tym, w tym projekcie elektryfikacji, moja jazda jest ok, jestem na to gotowy.
Mhm.
Fajna, fajna aplikacja, myślę, że, że nawet z czystej ciekawości można z niej, z niej skorzystać.
Warto po prostu. O ile pierwsza aplikacja no, nie była mi znana, to teraz e, mamy Mercedes Me, aplikacja Którą byłem od początku, zaczynając podróżowanie elektrycznym samochodem.
Tak jak wspomniałeś, Mercedes me jest bardzo popularną i znaną aplikacją dla użytkowników pojazdów zelektryfikowanych i elektrycznych, rozwiniętą o, o kilka bardzo fajnych, bardzo przydatnych funkcjonalności. Twoje doświadczenia na pewno jakby jasno wskazują, że korzystanie z aplikacji ułatwia życie, powoduje, że może czujesz się spokojniejszy przy, przy planowaniu podróży, przy jakby korzystaniu takim codziennym. To, jak w spokoju dzień przed planowanym wyjazdem, jak nawet wieczorem możesz spokojnie zastanowić się nad tym, kiedy chcesz ruszyć, którą trasą pojechać. Wbijasz w swoim telefonie, w swoim smartfonie, otwierając aplikację Mercedes me, cel podróży i poprzez aplikację i również przy użyciu no, inteligentnej nawigacji możesz sobie tą podróż zaplanować. To nawi policzy ci, jak będzie przebiegała trasa, gdzie będziesz musiał uzupełnić zapas prądu, ile czasu spędzisz na, na ładowarce, na jakiej ładowarce, również tą informację już możesz uzyskać, czy jest to ładowarka prądu stałego, czy zmiennego, jakie obsługuje parametry.
To prawda.
Również spod aplikacji, pod, spod Mercedes me możesz, będąc jeszcze na, na swoim wallboxie, e, planując wyjazd na godzinę, nie wiem, siódmą trzydzieści, możesz zaplanować bądź spod mm, aplikacji, spod smartfona czas odjazdu, ale również uruchomić e, funkcję e, bądź wstępnego ogrzewania, bądź e, prewentylacji. Dlaczego to jest ważne? Będąc jeszcze na podpiętym do, do zasilania zewnętrznego, nie marnujesz, nie jakby korzystasz z energii zmagazynowanej w baterii, tylko korzystasz jeszcze ze źródła zewnętrznego. To daje znowu maksymalny, dostępny zasięg.
Jasne. Zasięg, tak, dokładnie.
To są, to są myślę, te, te fajne elementy, dzięki którym możesz spokojniej swoją podróż realizować. Ta, ta wiedza, ta świadomość po prostu jest, myślę, ważnym elementem i mm, można z tego korzystać na co dzień.
Tak, no myślę, że no ja się dowiedziałem już na samym początku i przekonałem o tym na własnej skórze, bo fizycznie bez tej aplikacji trudno jakby planować, zarządzać czasem. Tutaj musimy się tego nauczyć, musimy, tak jak mówiłeś, planować wcześniej, by się nie rozczarować, by się nie denerwować rano. Jednak mamy czas, który, który, którym dysponujemy, musimy odpowiednio wcześniej wstać, musimy zaplanować, albo czy musimy, możemy jakby wykorzystywać ten czas
Czym dysponujemy, tak?
W momentach, kiedy ładujemy samochód na jakichś stacjach pośrednich do naszego celu właściwego, no możemy coś załatwić, możemy, nie wiem, pójść czasem do, do galerii, do sklepu, możemy poczytać, możemy, nie wiem, zająć się jakąś pracą na telefonie.
Oczywiście możemy, możemy zjeść obiad, możemy faktycznie załatwić jakieś sprawunki. Pamiętajmy o, o wykorzystaniu ładowarek prądu stałego. To, to naprawdę nie zajmie wtedy dużo, dużo tego czasu. Mamy faktycznie jak na talerzu podane etapami, etapy naszej podróży, łącznie z czasówkami i, i to myślę jest taki konkret. To jest ważne.
Mhm.
Dzisiaj właściwie jazda, dla mnie, jazda elektromobilna bez uruchomionej tej aplikacji, bez zaplanowanej podróży jest, jest nie do przyjęcia. Ja korzystam z tych rozwiązań i jakby wszystkim, którzy chcą się pobawić troszeczkę, być w tym trendzie elektromobilnym związanym z eko i energooszczędnością, na pewno to pomaga.
To korzystanie po prostu z tej aplikacji jest nieuniknione.
Hmm? No nie. Ale i bardzo pomocne i, i bardzo komfortowe.
I no tak, tak, musimy jakby zarządzać czasem, samochodem, ładowarkami.
Hmm?
Musimy też mieć czasem pomysł na alternatywę, jeżeli ładowarka jest zajęta, by szukać jakby tych miejsc w otoczeniu, więc...
O, jeszcze świetnie. I to jest właśnie też bardzo, jakby pytano mnie o to, czy ja wiem, zbliżając się do ładowarki, czy ona jest aktualnie w użyciu, czy jest wolna i czeka na mnie.
Mhm. Mhm.
Faktycznie inteligentna nawigacja potrafi pokazać ikonę konkretnej ładowarki z jej parametrami. Jeśli świeci się zielone, zielone oczko, to znaczy, że ta ładowarka jest aktywna i czeka na nas, na, na rozpoczęcie przez nas procesu ładowania.
Przemku, podsumowując, mamy dwie aplikacje. E Q Ready, która pozwala nam się przystosować do, do nowej technologii. Mercedes Me rozszerzoną inteligentną nawigację, która no ma szereg e, funkcji, które pomagają nam współpracować z tym naszym elektrycznym samochodem.
E Q Ready jakby informuje nas o naszej gotowości już do podróży samochodem elektrycznym bądź zelektryfikowanym. Mercedes Me z rozszerzoną funkcjonalnością dedykowaną dla kierujących pojazdami zelektryfikowanymi i inteligentna nawigacja jako narzędzie wsparcia podróży, zaplanowania, zaplanowania jej, e, korzystania z poszczeg- na poszczególnych etapach e, z ładowarek, licząca czas. Myślę, że e, to chyba tyle, że to jest właśnie
Czyli korzystanie z tych aplikacji, z tych narzędzi ułatwi nam po prostu funkcjonowanie, współpracę z samochodem.
zdecydowanie, zdecydowanie tak, zdecydowanie tak.